Po pierwsze, nie trzeba wierzyć w to, że planety mają związek z naszym życiem. Nie jest to wcale warunek konieczny, aby w ogóle korzystać z astrologii. Podobnie <laughs> zresztą jak to, że nie musimy wierzyć w prąd elektryczny, aby z niego korzystać. Sytuacja jest analogiczna. Zwłaszcza, że też zmysłami nie jesteśmy w stanie postrzegać, tak, prądu elektrycznego. Więc możemy to traktować jak najbardziej, ten cały temat, czysto badawczo, czysto analitycznie. Więc i sceptycyzm nie jest niczym złym, wręcz odwrotnie. No chyba że załączy się komuś taki skrajny sceptycyzm, który jakby wszystko odrzuca, tak więc i również możliwość poznawania prawdy, zwłaszcza też nowych rzeczy pochodzących z innych kultur. Wtedy faktycznie będzie to dosyć duża przeszkoda.